Elo, 320 widzowie, z tej strony Tymek Felix i dzisiaj mamy Stylet Bona.
Siemano, widzowie.
I dzisiaj robimy test kwaśnych rzeczy. Właśnie Stylet Bone wyjaśni nam, co to jest.
Tak. No dobrze. Tutaj mamy zozole, wiecie, te żelki kwaśne.
Kwaśne, no tak, tak.
Tutaj mamy skittlesy, wiecie.
No kupiliśmy w markecie, tak.
Tak. No nie powiemy jakim, nie reklamujemy.
Tak. Tak, nie możemy. To mamy jakieś żelki.
Tu żelki, fajne takie.
Nie no, tak.
I są bardzo fajne.
Tak, widzowie.
Nie podajemy na razie sklepu.
I widzowie, dzisiaj robimy kwaśne rzeczy challenge. Jak ktoś z nas zrobi kwaśną minę, to odcinek się kończy. Ale jak widzowie oglądacie ten film, to dajcie lajka, bo za 3 dni będzie nowa nuta.
Tak.
Dzięki za 10 subów.
Tak, tak, jeszcze nie ma.
Wbijajcie, tak. Jest trailer.
Znaczy właśnie, tak. Już jest trailer, możecie patrzeć mniej więcej za 3 dni lub nawet za 2, jak nam się uda, zrobimy trailer.
No. Tak, co 3 dni.
Jeszcze.
Musimy zobaczyć, czy mamy coś w karcie zapisane.
Tak, jeszcze postaramy się zrobić, bo jedziemy nad jezioro.
No.
Nie mówimy jakie, bo później zjedziecie się, widzowie.
No się boję.
No tak, dokładnie. Znaczy oczywiście nie mówimy, że jesteśmy jacyś popularni, ale... Dobrze, poczekajcie chwilę, widzowie.
Widzowie, poczekaj.
Siema widzowie, witamy.
Dobra widzowie, dla...
Czekaj, mogę powiedzieć?
Aha, co ty? O nie, aha, jest odpalony, okej.
Dobrze, widzowie, witamy was po krótkiej przerwie. Dla was to była sekunda.
Tak. Dla nas to była strata czasu.
No dokładnie, bo musieliśmy tylko sobie picie przygotować jednak.
Tak napić. Tak, ja całe już wychlałem.
No widzicie? Widzicie, co tu pewnie jest, ale nie podawam.
No tak, tak. A widzowie, dawajcie łapki w górę i subskrypcję, bo zbliżamy się sporymi krokami do 10 subów.
Dajcie łapki w górę.
Ja!
I wtedy...
A my widzowie zaraz będziemy zaczynać nasz eksperyment.
Dobrze.
No to widzowie, ja wam pokażę tutaj wszystkie rzeczy tak na żywo. Tu mamy, jak Stylet Bone mówi, te zozole, tylko te zozole są kwaśne, ale pamiętajcie, ale wy jak sobie jecie tam jakieś kwaśne rzeczy, to możecie sobie skwaszać ile chcecie, ale my nie możemy.
Pierwszy. Tak. No. Tak.
To widzowie, istne tortury!
Dokładnie. Dzisiaj mi się wydaje, że będzie jeden z najdłuższych filmów na kanale, no.
Tak. Dobra, Stylet Bone to urwij nam pół!
Dobrze, to poczęstuj się.
Urwij nam pół.
Poczęstuj się.
Ja się troszkę boję.
Po jednym, dobra.
Dobra, to ja pierwszy.
Uwaga.
Czujesz coś?
Trochę przymknąłem okno, bo mnie trochę... Oko. Dobra. Moja ocena na te żelki kwaśne to jest dobre, słodkie.
Dobra są.
Nie są aż tak kwaśne, więc daję im
O Jezu, prawie się skwaszyłem.
za kwaśność im daję no takie mocną siódemkę na 10.
Ja daję ósemkę.
Ale za słodkość daję no już tak dziewiątkę, ósemkę. No.
Ja tam siódemkę.
Dobrze.
Dobra, to widzowie, przechodzimy do drugiej rzeczy, czyli naszych M&M'sów, a nie, to nie są M&M'sy, pomyliło mi się znowu, to są Skittlesy.
To poczekajcie po krótkiej przerwie.
Widzowie, po kolejnym cięciu jesteśmy, teraz mamy nasze Skittlesy, dla was to była bardzo krótka chwila, ale dla nas to było tylko...
Siemano, widzowie. No. No to było trochę, żeby przełknąć chociaż to. Się napić dobrze.
Tak, tak. Ale przyznam, że to było troszkę kwaśne, bo ja zrobiłem już taką minę.
No. Ja tak
Przepraszamy, mieliśmy mały kłopot z babcią, weszła tu, ale widzowie, jak widzieliście po naszej minie, zrobiliśmy tak.
przepraszam. Dokładnie. <laughs> Ja się przestraszyłem, że ktoś otwiera. Myślałem...
Ale widzowie, nie przejmujcie się, kto tam się śmieje, ale na 20 subskrypcji pokażemy wam, bo będziemy mieć trzeciego członka naszej ekipy.
Dobrze. Dokładnie. Dobra, to częstuj się.
Tu mam... Dobra, weźmy lepiej ten najkwaśniejszy. Ja wezmę sobie... Czekaj.
Ja zaczynam od czerwonego.
A ja bym powiedział, że te rzeczy, które były dosyć takie kwaśne, żeby też skwasić, to przechodzą dalej do turnieju, ale te, które nie zrobią na nas wrażenia, wypadają na zawsze.
Za cytrynowy daję, no za co to było? Kwaśność. Takie 5, nawet mniej. 3 na 10.
Ja wziąłem winogronowy, jabłkowy i cytrynowy. No. Najlepsze wrażenie robi winogronowy.
To jest ten, którego ja zjadłem. I tego jeszcze zjadłem.
Weź. Ale czekaj, bo ja jeszcze muszę wziąć jeszcze...
Dobrze, widzowie, przełkniemy i wrócimy ponownie zaraz.
Widzowie, dla was to była krótka przerwa, jak widzieliście. Skittlesy były dobre, więc... Ale były za słodkie, więc chyba wypadają, czy nie? Nie, zostawiam.
A, zostawiamy.
Teraz przechodzimy do żelków, tylko te żelki wyglądają jak pieski.
Dobrze, one będą...
Żelki i pieski.
Dobrze, to...
Biorę sobie tego.
Dobra. Proszę się poczęstować. Tutaj nasz członek ekipy, tylko proszę się nie pokazywać. Widzowie, zostawcie suba, prosimy, bo to jest nasz kanał. Jeszcze nigdy nie nagrywaliśmy ogólnie na YouTubie.
No tak to niby w Minecrafta.
No, mam 4 suby, no to mało w zasadzie może ten, kto chce, możecie.
Widzowie, ale na pół suba będzie ostry special.
Tak, dokładnie. I możecie kliknąć ten czerwony guziczek.
Dobra, widzowie, dla was. Tak, klikamy czerwonego guziczek, żeby był szary.
Dokładnie.
Widzowie, jeśli chcecie...
Można, ale nie zmuszamy.
Tak, tak, ale widzowie, za to, że tak dużo was jest, to chyba zjemy po zozolku. Dobra, ja się trochę...
Robimy jeszcze raz.
Chłopie, ja się trochę boję.
Dobra.
Bo taki kwaśny to żelek. O, chyba się skwaszyłeś.
<laughs> No.
A.
No dobrze, widzowie. To już chyba będzie koniec. Prawda?
Tak.
No dobrze, no to...
Czekaj, wezmę sobie jeszcze Skittlesa.
Dobrze, to może to zachęcamy do...
Dobra, fajny był odcinek, jak widzimy.
Tak. Zachęcamy do subskrybowania, nie zmuszamy i też do łapkowania. Możecie pisać w komentarzach, co mamy, jakie odcinki nagrywać.
Tak. W następnym odcinku...
Oczywiście gier na razie nie nagrywamy, z realnego życia możecie.
Na 100 tysięcy subskrypcji będą gry.
Tak. Damy może serduszko tej osobie, która nam napisze komentarz, co mamy może zrobić.
Tak. Tak, co mamy zrobić?
Ale coś wykonalnego, dobrze?
Nie, no kolejne też zrobimy jakieś challenge z piciem.
My początkujemy. Tak. No dobrze, widzowie, to nara!
Dobra. Do zobaczenia. Nara.